Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że mogę uczestniczyć w tej konferencji, która została zorganizowana z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy śmierci Romana Dmowskiego. W tym roku obchodzimy też sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin Romana Dmowskiego, co jest chyba ważniejszą nawet rocznicą niż ta dzisiejsza, którą obchodzimy, ale tak się składa, że te dwie okrągłe rocznice mamy w tym roku. Ja będę dzisiaj, proszę Państwa, mówił o postrzeganiu Romana Dmowskiego po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Zarówno chodzi tutaj o politykę państwa, jak i o to, co dzieje się w naukach historycznych. Jak wiadomo, w roku osiemdziesiątym dziewiątym nastąpiła zmiana systemu i otwarła się, otwarły się nowe możliwości spojrzenia na historię. Jeżeli chodzi o postać Romana Dmowskiego, to oczywiście nie możemy tutaj traktować całego okresu P R L jako okresu, w którym postać Dmowskiego była całkowicie wykreślona. Oczywiście mniej więcej do lat sześćdziesiątych włącznie postać Romana Dmowskiego była traktowana po macoszemu. Oczywiście badania historyczne były, natomiast jeżeli chodzi o takie publiczne istnienie w przestrzeni publicznej, jak to się popularnie mówi, Dmowski nie istniał. Ja tutaj podam taki przykład z pracy w Muzeum Niepodległości. Jak wiadomo, Dmowski był więźniem dziesiątego pawilonu Cytadeli Warszawskiej. Siedział pół roku w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy i był zapis, bo kolega mi mówi, powiedział o tym, który pracował od lat siedemdziesiątych, że był zakaz mówienia o tym, że Dmowski był więźniem Cytadeli. To znaczy, że była ta mm, tendencja do tego, żeby mówić, że na Cytadeli wyłącznie siedziała lewica. Z Piłsudskim nawet też mieli kłopoty, no bo był to działacz P P S u jednak, więc po naradach na wyższym szczeblu, to powtarzam, to były lata sześćdziesiąte, stwierdzono, że można mówić o Piłsudskim, ale jako działaczu P P S u. Natomiast już nie potem, już też nie był tolerowany. Także z takiego punktu, no, żeśmy wchodzili w ten osiemdziesiąty dziewiąty rok, przy czym trzeba tu wyróżnić lata osiemdziesiąte, które przyniosły pewne zmiany na korzyść, jeżeli chodzi o traktowanie postaci Dmowskiego. A więc z jednej strony zaczęły się ukazywać monografie, tutaj na czoło bym wymienił monografię profesora Romana Wapińskiego, która się ukazała w osiemdziesiątym ósmym roku. Ona oczywiście z naszej perspektywy, czy, czy w ogóle nauk, które potem, historycznych, które potem zrobiły postęp, nie jest książką jakąś, którą no, byśmy polecali. Tym niemniej była to pierwsza naukowa biografia Romana Dmowskiego wydana w Polsce. Wcześniej jeszcze w siedemdziesiątym pierwszym roku Andrzej Micewski opublikował książkę Roman Dmowski, ale była to publicystyka. Notabene, gdyby porównać te dwie książki, to bardziej krytyczny był Micewski, który powinien być bardziej przychylny niż profesor Wapiński. To wszystko działo się przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem. Ważne jest jeszcze jedno, że w drugiej połowie lat osiemdziesiątych mieliśmy nawet już coś takiego jak takie ciche przyzwolenie władz do tego, żeby Dmowskiego pokazywać. To brało się z tego, że ówczesna ekipa generała Jaruzelskiego wolała tradycję Dmowskiego niż Piłsudskiego. Zresztą wyszła teraz taka książka Pawła Kowala, który oczywiście może nie jest dla nas autorytetem w innych sprawach, ale książka o zmianie systemu władzy w latach osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt dziewięć. I ta książka jest dosyć solidna i ona pokazuje jakby, e, e, jakie były odczucia właśnie kręgów władzy w stosunku do tego, o czym dzisiaj mówimy. Na przykład była taka scena, że ktoś zaproponował na Radzie Konsultacyjnej, nie wiem, czy pan profesor pamięta, żeby nazwę Stocznia Gdańska zrobić imienia Józefa Piłsudskiego. I wtedy generał powiedział, że ale przecież Piłsudski nie ma nic wspólnego z Gdańskiem i z ziemiami zachodnimi. I tutaj, proszę Państwa, jeszcze ważne jest wymienienie dwóch postaci, które przyczyniły się do zmiany klimatu o Romanie Dmowskim. Mówimy w obszarze polityki państwa. To jest właśnie obecny pan profesor Maciej Giertych poprzez obecność w Radzie Konsultacyjnej i Jan Dobraczyński, który był, stał na czele Pronu, który też był działaczem Stronnictwa Narodowego, i z dokumentu, który ujawnił Kowal w tej książce, wynika, że on cały czas podkreślał, że trzeba przywrócić pamięć o Dmowskim i Narodowej Demokracji. I na koniec tego okresu przed osiemdziesiątym dziewiątym to jest oczywiście publikacje Instytutu Wydawniczego Pax, który opublikował Politykę Polską, Odbudowanie Państwa, dwa tomy, to jest rok osiemdziesiąty ósmy, i Niemcy, Rosja i kwestia polska. Notabene w bardzo dobrym opracowaniu naukowym profesora Tomasza Witucha. Jest to najlepsze do tej pory opracowanie, czyli zaopatrzenie w aparat y, naukowy, wstęp. Y, te książki się ukazały w nakładzie dwudziestu tysięcy, czyli na dzisiejsze standardy to jest bardzo dużo. Natomiast jak to się rozwijało po osiemdziesiątym dziewiątym, kiedy, kiedy sytuacja się zmieniła? Ja bym tutaj wyróżnił dwie sfery. Pierwsza to jest polityka historyczna państwa polskiego. W odniesieniu do Dmowskiego początkowo nie mieliśmy żadnych sygnałów tutaj jakiejś przełomu do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. W tymże roku Sejm R P przyjął specjalną uchwałę w sześćdziesiątą rocznicę śmierci Romana Dmowskiego. Ponieważ to jest krótka uchwała, to ja ją przeczytam, bo zawsze warto sięgać, to jest dokument już państwowy, więc który można się powoływać na przykład, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości. W związku z sześćdziesiątą rocznicą śmierci Romana Dmowskiego Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wyraża uznanie dla walki i pracy wielkiego męża stanu na rzecz odbudowania niepodległego państwa polskiego I stwierdza, że dobrze przysłużył się ojczyźnie. W swojej działalności Roman Dmowski kładł nacisk na związek pomiędzy rozwojem narodu i posiadaniem własnego państwa, formułując pojęcie narodowego interesu. Oznaczało to zjednoczenie wszystkich ziem dawnej Rzeczypospolitej zamieszkanych przez polską większość, a także podniesienie świadomości narodowej wszystkich warstw i grup społecznych. Stworzył szkołę politycznego realizmu i odpowiedzialności. Jako reprezentant zmartwychwstałej Rzeczypospolitej na konferencji w Wersalu przyczynił się w stopniu decydującym do ukształtowania naszych granic, a zwłaszcza granicy zachodniej. Szczególna jest rola Romana Dmowskiego w podkreślaniu ścisłego związku katolicyzmu z polskością dla przetrwania narodu i odbudowania państwa. Sejm R P wyraża uznanie dla wybitnego Polaka Romana Dmowskiego. Myślę, że jest to bardzo udana uchwała, ponieważ ona tak w, jakby w krótkim tekście zawarto zasadnicze sprawy związane z Dmowskim. I tu jako ciekawostkę podam, że jedno z przemówień, które było najbardziej za, wygłosił Józef Oleksy z S L D. To potem miał kłopoty w swoim klubie, że za, za bardzo gloryfikował Dmowskiego. Jakby od tego momentu no, mamy powrót Dmowskiego do tego, co można nazwać polityką historyczną państwa. I drugą datą taką, którą możemy wskazać jako fundamentalną, to jest oczywiście pomnik Romana Dmowskiego w Warszawie. Ja tu się nie będę rozwodził, tu kolega Motas będzie miał referat o sporach wokół pomnika. To jest rok dwa tysiące szósty. To było oczywiście związane z znaczeniem politycznym Ligi Polskich Rodzin, układu w mieście, w sejmiku. No w każdym bądź razie pomnik przy zgrzytaniu zębami niektórych środowisk stanął i dzisiaj już jest trwałym elementem, nazwijmy, architektury Warszawy oraz różnych innych wydarzeń, mniej lub bardziej chwalebnych. Ale kolejną datą, którą bym wymienił w tym przywracaniu Dmowskiego do, dla państwa, to jest oczywiście pojawienie się prezydenta R P przed pomnikiem w rocznicę jedenastego listopada. To jest ważne, dlatego że istniała obawa, że ten pomnik będzie wyłącznie miejscem spotykania się różnych, no nazwijmy, skrajności. Pojawienie się prezydenta, obojętnie jest oczywiście, kto tym prezydentem jest, niejako usankcjonowało państwowość tego pomnika. Dlatego na przykład ja na łamach Myśli Polskiej yy, bardzo pozytywnie żeśmy to oceniali i właśnie z tego względu, żeby zdjąć to odium, yy, że to jest jakaś skrajność, tam lewacy to podpalają i tak dalej, a ten Dmowski to nie wiadomo kto. W kolejnych przemówieniach, które prezydenci wygłaszają w dniu jedenastego listopada, z reguły pojawia się nazwisko Dmowskiego. Czynił to już Aleksander Kwaśniewski, ale w niektórych przemówieniach wymieniał, w drugich nie. Jak wiadomo, wszyscy ci prezydenci, którzy byli po osiemdziesiątym dziewiątym roku, no może poza Jaruzelskim, ale traktujmy tych z wyborów powszechnych, Albo mało wiedzieli, tak jak Wałęsa o Dmowskim, albo nic, albo byli nieprzychylni. Prezydentem, który publicznie wyrażał swoją niechęć do spuścizny i tradycji Dmowskiego, był Lech Kaczyński, bo on nigdy tego nie ukrywał, że jest z tradycji P P S-u i, i że ta tradycja mu w ogóle nie, nie pasuje. Tyle, jeżeli chodzi o politykę państwa, czyli mamy do czynienia z pewnym przełomem pozytywnym, aczkolwiek gdybyśmy porównywali liczbę ulic, skwerów i pomników Piłsudskiego i Dmowskiego, to jesteśmy daleko w tyle. Ulic i placów jest kilkadziesiąt w Polsce w tej chwili, ja nie wiem, czterdzieści, pięćdziesiąt, pomnik jest jeden. Piłsudski pewnie ma setki, jeśli nie tysiące ulic i dziesiątki albo setki pomników. Nie licz, nikt nie liczył tego. Ale w każdym razie ten przechył, moim zdaniem niesłuszny, w stronę jednej tradycji i jednej postaci jest, niewątpliwie istnieje i to bardzo wyraźnie jest zarysowane. A jak to wyglądało w badaniach naukowych? Czy w ogóle coś nowego o Dmowskim się pojawiło po osiemdziesiątym dziewiątym? Więc niewątpliwie kolejna biografia to jest profesora Krzysztofa Kawalca, który był działaczem opozycji, związany chyba z Ruchem Młodej Polski. I to jest biografia dosyć obiektywna, czy można powiedzieć nawet bardzo obiektywna. I myślę, profesor Kawalec chce wznowić to w tym roku na rocznicę roku Dmowskiego, uzupełnić dodatkowymi dokumentami. I to jest ważne, bo to weszło już w obieg naukowy. Na drugim miejscu bym wymienił ujawnienie archiwum Romana Dmowskiego, które jest związane już z naszym środowiskiem, to znaczy Stronnictwo Narodowe w Londynie przekazało, jak Państwo wiedzą, całe archiwum do kraju. Najpierw do Fundacji Romana Dmowskiego, a teraz to jest w Muzeum Niepodległości i jest opracowywane. I w tym archiwum olbrzymim dotyczącym Stronnictwa Narodowego na emigracji, ja to już pisałem, ale może jeszcze przypomnę, znalazła się jedna duża walizka, która miała napis Paryż. Jak się okazało, nie była otwierana od lat dwudziestych. Po otwarciu tej walizki okazało się, że to jest, to są dokumenty z okresu tysiąc dziewięćset piętnaście dziewiętnaście, czyli działalność dyplomatyczna Dmowskiego w Anglii, Francji, w Europie. Oprócz dokumentów czysto dyplomatycznych, czyli korespondencja z największymi tego świata, od prezydenta Wilsona po, po krajowych polityków, znalazły się też dokumenty prywatne, których Dmowski nie zniszczył. Częściowo zostały one pokazane na wystawie, tutaj niektórzy koledzy brali w niej udział, w Muzeum Niepodległości w dwa tysiące czwartym roku. To była pierwsza wystawa, którą zorganizowano, między innymi w oparciu o te dokumenty. Cóż nowego znaleźliśmy, proszę Państwa, w tych dokumentach? No, to trzeba powiedzieć. No, to znaczy, to jest różna korespondencja Dmowskiego z paniami. Ja odsyłam tu do artykułu pani Jolanty Niklewskiej, który się ukazał w pierwszym tonie, tomie Archiwum Narodowej Demokracji, gdzie ona przeanalizowała te kontakty Dmowskiego Z tymi paniami. No może się to wydawać taki szczegół, no ale to co to wnosi, nie, i tak dalej. No ale z drugiej strony ma to pewne znaczenie, bo jak wiadomo, na lewicy pojawiły się różne, <laughs> nazwijmy to, plotki dotyczące Dmowskiego, jakby ta dokumentacja zaprzecza całkowicie tym insynuacjom. Ale oprócz tego jest to oczywiście olbrzymi materiał, proszę Państwa, dla historyków. Ja, ponieważ to archiwum jest opracowane już, znamy każdy dokument, kilku historyków to widziało, od profesora Kawalca począwszy, aż po y, ludzi piszących habilitacje. Oni znajdowali tam dokumenty, których nigdy nie widzieli, czyli nie były w obiegu. Na przykład korespondencja Erazma Piltza, pięćdziesiąt siedem listów. Historyk z Opola przyjechał i za głowę się złapał, bo on tego nie widział, a pisał habilitację, czyli dotarł właściwie do wszystkiego. Oprócz tego, proszę Państwa, dwa tysiące listów i dokumentów, kilkaset wizytówek prywatnych Dmowskiego, więc można prześledzić kontakty. Korespondencja z rodziną Niklewiczów, korespondencja, jak powiedziałem, dyplomatyczna, teczki z pracy Komitetu Narodowego, poszczególne kraje, Rosja, Kaukaz, Bułgaria, więc olbrzymi materiał. Te dokumenty dotyczące Komitetu są w Archiwum Akt Nowych od pewnego czasu, ale część tych dokumentów pokrywa się z tym archiwum Romana Dmowskiego, które myśmy odkryli, a część jest zupełnie nowa. Czyli to jest bardzo ważne odkrycie i już w pracach naukowych niektórzy to wykorzystują. Myślę, że wymienić należy jeszcze ujawnienie przez pismo Glaukopis zapisków dziennikarza brytyjskiego Emila Dillona. To był taki przyjaciel Dmowskiego jeszcze z czasów, kiedy Dmowski był w Dumie. I on w okresie lat osiemnaście dziewiętnaście w Paryżu spotykał się z Dmowskim w kawiarni i zapisywał wszystko, co Dmowski mówi, na serwetkach, na, na papierach jakichś i tak dalej. To znaleziono w Stanach Zjednoczonych, chyba w Uniwersytecie Stanford, o ile się nie mylę. Było ciężko to odcyfrować i to jest opublikowane właśnie w Glaukopisie bodajże w dwa tysiące szóstym roku. Też bardzo ciekawe, bo są komentarze Dmowskiego prywatne, nie dyplomatyczne. Myślę, że to jest materiał bardzo dobry. Czyli podsumowując, proszę Państwa, mamy w zasadzie mm, bardzo ciekawe nowe odkrycia, mamy nową biografię i mamy mnóstwo artykułów. Ja oczywiście nie jestem w stanie wymienić tu prac wszystkich szczątkowych, yy, które historycy robią, ale myśmy kiedyś przymierzali się do takiej konferencji, która miałaby hasło historycy, historiografia na temat narodowej demokracji i Romana Dmowskiego i zaprosić wszystkich historyków zajmujących się tą kwestią. Czyli co nowego jeszcze można, jakie kierunki badawcze, co zostało odkryte. I otóż tego to jest kilkadziesiąt osób. To są głównie doktoranci bądź wyżej jeszcze, ale widać, że olbrzymi materiał historyczny w tej chwili przez te dwadzieścia lat powstał. I właściwie nawet tego nie ogarniamy. No i na koniec, proszę Państwa, też powiedzmy o tym, że przeciwnicy jednak są.
Nie zniknęli nawet wśród świata nauki. I tutaj kluczową książką, którą należy wymienić, którą na, starano się nagłośnić maksymalnie, to była książka Grzegorza Krzywca Szowinizm po polsku, przypadek Romana Dmowskiego tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset pięć. Książka sygnowana przez Polską Akademię Nauk, wspierana głównie przez Gazetę Wyborczą. Dwa wydania, ale jakoś przeszła bez echa. Teza główna, proszę Państwa, to ja może jeden zacytuję fragment Grzegorza Krzywca. Pierwszy to takie rzucane en passant opinie. Jak zapamiętali współcześni, Dmowski za wzór, wzór skutecznego męża stanu często stawiał cara rosyjskiego Aleksandra trzeciego, jednego z największych satrapów, satrapów epoki. Nie wiem, czy to był największy, raczej chyba nie. Wojciech Wasiutyński wspominał, że przywódca narodowej demokracji publicznie podziwiał pewnego ekwadorskiego polityka, który zasłynął z faktu wsadzania całej opozycji w pociąg i strącaniu go w przepaść. Pamiętnikarze wprawdzie zgodnie podkreślali, że te przykłady pojawiały się w żartobliwych kontekstach, a wypowiadająca osoba chciała rozdrażnić audytorium, ale te zastrzeżenia nie do końca są prawdziwe. Czyli to mniej więcej, proszę Państwa, ten styl. No i najważniejsze działo, jakie wytoczył Krzywiec. W latach trzydziestych dwudziestego wieku, w jednej z katastroficznych prac o kryzysie Europy, jako nestor i zarazem jeden z największych radykałów w swoim obozie, Dmowski wywodził: jedną z najfatalniejszych strat moralnych, jakie poniosła nasza cywilizacja, jest powszechny brak wiary w przyszłość, wielkiej sprawy, przywiązania do wielkiej idei, zdolności do wielkiego wysiłku, poświęcenia w ogóle, zwłaszcza dla celów nieosobistych. Szlachetni fanatycy wymarli lub ostatni wymierają. Po kilku latach takiego idealistycznego fanatyka narodowej sprawy będzie upatrywał w Adolfie Hitlerze. I to jest kolejna sugestia pana Krzywca. W ślad za tym środowiska, nazwijmy lewicowe czy nawet lewackie, yy, zaczęły publikować teksty i tutaj najważniejszy, myślę, że to jest tekst pana Stefana Zgliczyńskiego w Le Monde Diplomatique pod tytułem Roman Dmowski Hitlerowiec. Yy, yy, gdzie autor twierdzi, że w zasadzie Hitler swój plan zagłady Żydów to wywodził od Dmowskiego. Taka jest teza tutaj, czyli ostateczne rozwiązanie. Notabene przygotowując się dzisiaj do wystąpienia, przejrzałem recenzję na temat Krzywca, myśmy też publikowali i okazuje się, że, proszę Państwa, te wszystkie cytaty, takie najbardziej były albo nieprawdziwe, albo y, źle zinterpretowane, albo przekręcone. Czyli w pracy naukowej autor prawdopodobnie, no, prawie na pewno, miał z góry tezę ustaloną i potem żonglował źródłami. To jest częste zjawisko, nie tylko dotyczące Dmowskiego. Także kończąc i reasumując, możemy podsumować, że te ostatnie dwadzieścia kilka lat, już od roku osiemdziesiątego dziewiątego, przyniosło Uznanie Dmowskiego jako ważnej postaci w historii Polski przez państwo polskie, poprzez i uchwały Sejmu, i, i, i jak mówiłem, budowę pomnika i obecność prezydenta pod pomnikiem Dmowskiego oraz duży postęp w badaniach naukowych bądź przeczynkarskich, ale mówiąc szczerze, i no to na koniec powiem, Dmowski jeszcze nie ma pełnej biografii, bo nawet biografia profesora Kawalca no jest jednak też, nazwijmy, niewyczerpująca do końca. Także być może jeszcze jakiś historyk będzie musiał tą solidną biografię naukową opracować. Dziękuję bardzo.